Witam serdecznie, Szafa Polsko, z tej strony Szparu i zapraszam do zapoznania się z kolejnym cotygodniowym odcinkiem serii Gambitomaniaków, podczas której uczymy się, w jaki sposób szybko wygrywać w szachy, na razie za pomocą białych, a może w przyszłości nauczymy się również za pomocą czarnych. W dzisiejszym nagraniu przychodzę do Was z wariantem Owena. Wariantem Owena specjalnie sprawdziłem, jak się to wymawia, powstającym po posunięciu E cztery B sześć. Czarne grają nieco mniej standardowo niż zazwyczaj, prawda? Gdyż jeżeli słuchacie moich speedrunów bądź kogoś innego, to wiecie prawdopodobnie, że w pierwszych posunięciach powinniśmy się starać kontrolować centrum. Natomiast posunięcie B sześć jest może nie złamaniem zasady, ale lekkim nagięciem reguł. Dlaczego? Gdyż posunięcie B sześć, no niestety sam pion sobie bierze pod kontrolę pola A pięć C pięć, które tak naprawdę nie mają zbyt dużego znaczenia teraz na szachownicy. Ale główna idea kryje się, że kiedy my, jako białe oczywiście, zajmujemy centrum, czyli to, co kochamy robić w serii Gambitomaniaków, czyli rozszerzać swoją inicjatywę, posiadać dużo miejsca dla swoich figur, to jest właśnie nasze motto niemalże w Gambitomaniakach, to czarne mają teraz możliwość wyprowadzenia białopolowego gońca na bardzo długą i ciekawą, przekątną, e, atakującą pionka E cztery, także tutaj ten goniec faktycznie e, może sprawiać pewne kłopoty e, i to będzie nasze dzisiejsze zagadnienie. To, co widzimy już na obrazku, to, co możemy teraz sobie opowiedzieć o tej pozycji, no to mamy właśnie to centrum, mamy możliwość bronienia go za pomocą skoczków, za pomocą gońców, za pomocą hetmanów, pionów. Także najważniejsze z tym centrum jest to, żebyśmy zbyt szybko nie podpalili się tymi pionkami i żebyśmy zbyt daleko nimi nie zajechali, bo jeżeli my od razu będziemy puszować D pięć, będziemy puszować E pięć, to okaże się, że te gońce teraz będą miały bardzo długi zasięg, dlatego my chcemy, jeżeli będziemy tylko mogli, to będziemy chcieli utrzymać jak najdłużej pionki na polach E cztery, D cztery, chyba że daje nam to jakieś bezpośrednie korzyści. Także moją rekomendacją dla Was w dzisiejszym odcinku jest zagranie po prostu posunięcia goniec D trzy. Jest to taka bardzo kontrująca zagrywka z naszej strony, gdyż skoro goniec atakuje, to nasz goniec również wychodzi i broni tego pionka. Także z tego miejsca będziemy analizować sobie różne ciekawe możliwości, rozpoczynając od posunięcia F pięć, moi drodzy, który jest możliwe z tego miejsca, gdzie naprawdę dużo osób łapie się na to, że z jednej strony czarne łapią się na szybkiego mata, a z drugiej strony białe łapią się na utratę wieży, także trzeba wiedzieć, o co tutaj chodzi. Będziemy sobie mówić również o posunięciach takich jak E sześć bądź G sześć. Są również inne posunięcia w stylu skoczek F sześć, ale one przy mojej rekomendacji sprowadzają się do tego samego, także nie widzę sensu analizowania tego wszystkiego z różnych kolejności. Także jeżeli ten wstęp Ci się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapy w górę, suba z dzwonem, a my przechodzimy do analizowania konkretnych wariantów. Tak jak wspomniałem na samym początku, rozpoczniemy analizę od tego nietuzinkowego, najmniej oczekiwanego posunięcia F pięć. Powiem Wam szczerze, że na bulletach naprawdę można się z tym ruchem bardzo często spotkać, szczególnie kiedy za-, zaglądamy gdzieś tam do szachowego podziemia, gdyż naprawdę tutaj się mogą dziać po prostu cuda. Jaka jest idea rywala? Po pierwsze, ze strategicznego punktu widzenia ten ruch jest naprawdę okropny, prawda? Gdyż ten król tutaj naprawdę bardzo na tym cierpi e, i Skoro nie ma skoczka jeszcze rozwiniętego, to nawet zaraz hetman H pięć może być sporą groźbą. Także to jest pierwsza rzecz, na, na którą musi rywal zwrócić uwagę. Z drugiej strony, jeżeli teraz byśmy nie zareagowali, tylko obronili pionka, no to popatrzcie, że teraz przez to, że goniec nie, nie napotyka na swojej drodze już pionka, tylko skoczka, to jest duża szansa na to, że w przyszłości ten goniec będzie jeszcze lepszą figurą, także czarne mogą troszkę zaryzykować w tym temacie. Dlatego my musimy, jesteśmy zmuszeni nawet, żeby właśnie tego pionka zbić i żeby tym samym zgodzić się na utratę pionka G dwa, moi drodzy. Jeżeli teraz nie umiemy tego udowodnić, dlaczego to jest dla nas dobre, to może okazać się, że po prostu skończymy bez wieży w tej pozycji. Także bardzo proszę teraz o chwilę skupienia i jedziemy. No moi drodzy, zakładam, że następny ruch kojarzycie, jaki zagrać. Skoro pionek F opuścił pole F siedem, to oznacza, że przekona jest bardzo słaba. Także wysyłamy hetmana teraz na pełen ogień, na pełny front, także hetman H pięć. Jedyny ruch, który broni przed matem, posunięcie G sześć, innej opcji nie ma. No tutaj niestety stoi pionek na drodze, także goniec bije G sześć nie jest możliwe, tylko F bije G sześć. I z tego miejsca widziałem, że na Lichess Database w stu partiach partia mogła zakończyć się po posunięciu skoczek F sześć i w tej sytuacji, z tego co kojarzę, po prostu posunięcie G bije H siedem kończy zabawę, gdyż po skoczek bije H pięć następuje goniec G sześć i w ósmym ruchu białe kończą z matem. Naprawdę sto osób w ten sposób wygrało swoją partię, może wam również się uda. Natomiast dokładnym posunięciem zamiast skoczek F sześć jest zagranie posunięcia goniec G siedem. I to jest właśnie główne takie zagranie, na które się czarne decydują. Dlatego, że teraz po G H siedem, król F osiem większość osób bije na G osiem. I to jest niestety, niestety błąd, gdyż w tej sytuacji możemy po prostu sobie zbić królem i chodzi o to, że moja wieżyczka na H jeden cały czas podwisa, a ja nie mam gdzie dać szacha, bo po hetman D pięć, no rywal zbije nam gońcem, prawda, z G dwa, także wiszą dwie figury naraz i to może być spory problem, dlatego tutaj nie wolno się połakomić na, to, na tego skoczka. A naszym celem w tej partii jest to, żeby zagrać skoczkiem na H trzy i żeby później albo na F cztery i G sześć, albo przez G pięć dać mata na F siedem. To są, to są nasze dwa takie główne ruchy, także zaczynamy od posunięcia skoczek H trzy i teraz tak naprawdę jedynym ruchem, który rywal może zagrać, to jest po prostu chyba goniec bije H jeden, no bo to jest główna idea, gdzie teraz po prostu możemy wpakować nawet skoczka na G pięć w tej pozycji i po prostu albo hetman F siedem zagramy, albo zbijemy teraz dopiero na G osiem, kiedy to ma dużo większy sens, także to jest zdecydowanie korzystniejsza opcja. Czarne jeszcze mogą próbować grać skoczek F sześć i to jest takie bardzo praktyczne podejście do tematu, na które się większość użytkowników Lichessa decydowało. I teraz jeszcze jeden ruch, który musimy wiedzieć, to jest to, że możemy tego skoczka z H trzy oddać, dlatego że po hetman G sześć atakujemy gońca, gdzie goniec może zbić obie figury. Jeżeli goniec zbije wieżę, to w tej sytuacji, moi drodzy, może nastąpić, jak myślicie, jaki ruch? Bo tutaj nie sprawdzałem sobie tego z komputerem, ale myślę, że goniec H sześć po prostu może dokończyć dzieła. I po biciu na H sześć po prostu hetman bije H sześć, król F siedem, skoczek G pięć, król E osiem, hetman G sześć, król F osiem, mat. Także tak grać nie można.
Natomiast dużo dokładniejsze jest bicie na H trzy, dlatego że teraz po prostu figura więcej zostaje, my nie mamy ruchu skoczek G pięć i po wieża G jeden, wieża H siedem ruchem do grobu, który kończy partię wynikiem sześć zero według silnika, jest posunięcie hetman G trzy. Posunięcie, które ma na celu teraz zaatakowanie wieżyczki, trzymanie cały czas presji na gońca z H trzy i przy okazji, skoro zleci wieża z H siedem, to zleci też obrońca gońca z G siedem i okazuje się, że czarne nie są w stanie się przed tym wszystkim po prostu w tej pozycji wybronić i nasz teraz potencjał figurowy w formie właśnie dwóch gońców, hetmana i wieży, wystarczy do tego, żeby po prostu zakończyć tą partię. Pozycja jest kompletnie wygrana i tutaj tak naprawdę innych prób czarne nie stosowały, także można powiedzieć, że macie całą linię po posunięciu F pięć rozpracowaną i możecie po prostu śmiało ją teraz rozgrywać. Innym ciekawym podejściem, na które teraz się mogą czarne zdecydować, jest postawienie podwójnego biustonosza, tak jak kiedyś pan Szachuś nawet e, mawiał na swoich streamach, kiedy uczył Mandzia, kojarzę takie stare dzieje na e, polskim Twitchu i jest oczywiście to posunięcie G sześć. Tutaj dokładnie po skoczek F trzy, co jest moją rekomendacją, po prostu wzmacniamy centrum, mamy mieć pewność, że te pionki się utrzymają, to że po goniec G siedem właśnie taki podwójny biustonosz zostaje uformowany. Czarne gońce chcą sprawiać największe problemy, jakie tylko mogą, ale nam się to bardzo dobrze uda przeciwdziałać przeciwko temu. Zobaczycie zresztą zaraz, w jaki sposób. Roszada standardowo, niemalże tak jak we włoskiej, tylko że tam stoi goniec na C cztery, a nie na D trzy. Na D trzy bardzo fajną funkcję pełni tymczasową, gdyż właśnie broni pionka z E cztery. My nie musimy teraz nawet udowadniać tak figurowo, że stoimy świetnie, gdyż nasze pionki robią tą robotę, wiecie? Także my musimy mieć pewność tylko, że ich nie stracimy. I w tej sytuacji rywal ma albo E sześć, albo D sześć posunięcia. One prowadzą zazwyczaj do tej samej pozycji, wieża E jeden, właśnie E sześć. I teraz nie lecimy na pałę C cztery, gdyż to by się okazało, że tak jak w Benonim, ten goniec się rozegra, dlatego znając to, że te gońce mają tendencję do rozgrywania się, to gramy po prostu C trzy, moi drodzy, żeby przeciwdziałać przeciwko niemu i taki łańcuch pionowy trzymać za wszelką cenę. I po skoczek E siedem, teraz na wzór partii włoskiej przerzucamy skoczka na G trzy. On tutaj nie stoi idealnie, ale nie przeszkadza nikomu, wiecie? On jest po prostu dobrze rozwinięty, także skoczek D dwa, skoczek D siedem, skoczek F jeden, roszada, skoczek G trzy. Wiadomo, że lepiej, żeby tego pionka nie było i wrócił na G siedem, bo wtedy skoczek poszedłby na H pięć, ale ten skoczek się tu przydaje, żeby przede wszystkim uziemić zapędy przeciwnika, bo jeżeli jemu się nie uda zrobić nic specjalnego, czyli na przykład C pięć, goniec E trzy, wieża C osiem, hetman D dwa, takie bardzo typowe rozmieszczenie figur, to po hetman C siedem, wieża D jeden dostajemy po prostu pozycję marzenie, czyli mamy wszystkie figury w grze, każda figura się ruszyła, nie mamy słabości, mamy bardzo zdrowe łańcuchy pionowe. To, co możemy zrobić dalej, to albo wymienić czarnopolowe gońce, albo użyć Harry'ego, żeby nawet tutaj spróbować troszkę rywala złapać za skórkę, także E, Także to jest bardzo ciekawe podejście do tematu i tutaj nie powinniśmy się o nic po prostu martwić, bo stoimy dużo aktywniej, my tutaj e, rządzimy, rozdajemy karty, a rywal musi w jakiś sposób próbować grać na e, sztuczki. E, Głównym posunięciem, na które się może teraz zdecydować czarny jest... E, Głównym posunięciem, na które się mogą teraz zdecydować czarne, jest taka próba transpozycji do obrony francuskiej i tym posunięciem z E sześć, moi drodzy. Jak wiemy, francuska rozpoczyna się od ruchu E sześć i w drugim posunięciu następuje D pięć, natomiast w tej sytuacji czarne na, na, jako pierwsze decydują się na rozwinięcie białopolowego gońca, żeby właśnie takie możliwości jak F pięć, czy skoczek F sześć, czy G sześć sobie zostawić. E, natomiast główną taką pozycją jest właśnie zagranie E sześć, skoczek F trzy, skoczek F sześć jest fajnym ruchem. I teraz mówię, E pięć byłoby możliwe, nie mam z tym ruchem większych problemów, tylko że boję się po prostu, że w waszych partiach te pionki mogą zostać stracone, czyli wyskoczycie wszystkimi do przodu, a tutaj trzeba na siebie uważać, bo zaraz tak jak w Alechinie dostaniecie po prostu jakieś D sześć, jakieś C pięć, prawda? I te pionki będą łatwo spadały, dlatego ja polecam po prostu spokojne. Jest groźba, atak na piona, prawda? No to bronimy go. Za pomocą drugiej figury jest to hetman w tym przypadku. Hetman nie blokuje gońca z F jeden, cały czas roszada jest możliwa, także jest w porządku. Jeżeli czarne wykonają jakiś inny ruch niż D pięć, to po prostu na wzór tego, co widzieliśmy przed sekundą, kończymy roszada, wieża E jeden, C trzy, skoczek D dwa, skoczek F jeden, skoczek G trzy, z tym samym planem gry co wcześniej, dlatego D pięć jest takim krytycznym wariantem, gdzie czarne po posunięciu E pięć, co jest moją rekomendacją, teraz nie bijemy na D pięć, bo po biciu hetmanem te figury zaczynają bardzo nieprzyjemnie patrzeć, wiecie, na naszego króla i po skoczek C trzy, goniec B cztery, ta pozycja jest naprawdę dość teoretyczna i nie widzę sensu w nią tutaj wchodzić, dlatego to, co mi się podoba, to po prostu przepchnięcie piona i zablokowanie gońca z B siedem. E, czarne mają z tego miejsca dwa warianty, albo skoczek E cztery rzucić się na, na wszystko, albo skoczek D siedem tak bardziej pozycyjnie. Zaczniemy od tego bardziej oczywiście e, groźnego, żebyście wiedzieli, jak, żebyście się tutaj nie bali ze mną. E, Okej, ten skoczek wygląda groźnie, tylko że po skoczek B D dwa okazuje się, że czarne muszą go wymienić, gdyż po F pięć możemy zbić w przelocie. Jeżeli nie odbiją skoczkiem, to bijemy na E cztery, jeżeli zbije skoczkiem, bijemy na E sześć, także pozycja niezbyt dobra, a jeżeli skoczek bije D dwa, czarne muszą zagrać, no to ten skoczek stracił parę, dużo, dosyć dużo temp, w zamian za to, żeby nam rozwinąć tylko gońca na dobrą pozycję. C pięć, wzmacniamy centrum, skoczek C sześć, roszada, goniec E siedem i tak naprawdę wszystko, co chcemy, to już dostaliśmy. Dobry rozwój, dobre centrum. Tutaj taki ciekawy plan gry do zaproponowania to jest A trzy, roszada, B cztery, tak żeby właśnie nieco tutaj jeszcze przyblokować zapędy rywala na skrzydle hetmańskim i po C cztery goniec C dwa. Jasnym jest, że my mamy dużo figur, które patrzą na wrogiego króla i możemy w przyszłości zagrać G trzy, H cztery, skoczek G pięć i załadować goniec H siedem z koniem trojańskim, o którym bardzo często sobie mówimy. Także to jest ten agresywny wariant właśnie ze skoczkiem E cztery. Drodzy, z tego miejsca wybieramy zwycięzcę z zeszłego tygodnia, także wybieramy random osobę. Szparu, promis, Wspomnij coś, aj, zabrakło tutaj Marta X X X, brakło tutaj do e, Gambitomaniaków, tak to byłaby wygrana, także szukamy następnego zwycięzcy. Nie mamy cały czas, brakuje Gambitomaniaków. Mamy Wojti Kuczkowski, wiem, że Gambitomaniacy, mamy Gambitomaniacy słowo kluczowe, także Wojti, jeżeli mnie słyszysz, odezwij się do mnie na Chess kropka comie, bądź tutaj na YouTubie, bądź na Discordzie, gdziekolwiek mnie tylko złapiesz, aby odebrać swoją nagrodę z zeszłego tygodnia, także my wracamy do kolejnej analizy. Inną możliwością, na którą czarne się mogą zdecydować, jest po prostu powrót skoczka na pole D siedem. Jest to również ciekawe posunięcie, czarne nie ryzykują nim tak bardzo. Skoczki troszkę się gniotą tutaj, ale ten skoczek z B osiem raczej będzie i tak wychodził na C sześć, dlatego my robimy to samo co w każdym wariancie, czyli C pięć, C trzy. To jest bardzo ważny ruch, żeby ten łańcuch pionowy nie upadł. I popatrzcie, wytłumaczę wam jeszcze jeden bardzo ważny ruch. Po skoczek C sześć gramy A trzy. Bo A trzy jest, moi drodzy, profilaktyką. Dlaczego? Normalnie czarne chcą wymienić gońca białopolowego. I jeżeli byśmy na przykład zagrali wieża E jeden, to popatrzcie, że po C bije D cztery, C bije D cztery, rywal ma ruch skoczek B cztery. I okazuje się, że możemy zaraz stracić swoją najlepszą figurę. Dlaczego najlepszą? Bo skoro mamy pionki po czarnych polach, to oznacza, że białe pola są u nas bardzo dobre, dobrze dostępne i my tego skoczka po prostu tutaj nie chcemy widzieć, bo skoro my stracimy gońca, to oznaczać będzie, że goniec, który przyjdzie potem na A sześć, będzie stał świetnie. Dlatego zamiast wieża E jeden proponuję A trzy, tak żeby po C D C D tego ruchu nie było, bo po prostu rywal tego skoczka straci. To jest, uważam, bardzo istotne, żeby rozumieć właśnie to zagadnienie. E, natomiast teraz właśnie rywal gra po goniec E siedem i my to samo co wcześniej, czyli B cztery, jeżeli C D to po prostu C D, po A pięć, B pięć, uziemione, wszystko zostaje elegancko, A cztery, żadnej kontry rywal nie ma, figury się po prostu gniotą do końca partii, a my na skrzydle królewskim, czyli tam gdzie jesteśmy świetni, to ciśniemy rywala bardzo mocno. Dlatego C cztery, goniec C dwa, B pięć. Jeżeli rywal próbuje dojść do A pięć, to ukrócamy mu możliwości i po takich wymianach, moi drodzy, na końcu skoczek A trzy z atakiem na piona B pięć. Jeżeli rywal musi się tak pasywnie bronić, to my nadal cały czas mimo wszystko rozwijamy figury na skrzydle hetmańskim, ale jeśli chodzi o atak e, taktyczny, to staramy się to zrobić na skrzydle królewskim. Także uważam, że to e, jest najlepszy, najlepsza i tak możliwość rywala, ten właśnie wariant, gdzie skoczek wraca na D siedem. Uważam, że to jest coś, coś gdzie czarne powinny szukać swoich szans, natomiast uważam, że raczej to nie jest nic groźnego. Mimo wszystko mam nadzieję, że dzięki temu, że właśnie troszkę więcej o tych pionkach sobie powiedzieliśmy i o sposobie rozmieszczenia figur w tym wariancie, będziecie mogli sobie dużo lżej grać i będziecie troszkę więcej rozumieć na temat tej pozycji. E, natomiast takie ruchy, które jeszcze nie wspomniałem, bo możecie sobie sprawdzić lub nie, ale są jeszcze posunięcia skoczek F sześć od razu, bądź D pięć. Tylko że chodzi o to, że po hetman E dwa, jeżeli czarne zagrają przykładowo E sześć, to po skoczek F trzy wracamy do tego samego wariantu, a nie widzę jakiego, jakiego innego ruchu miałby użyć, bo po prostu my gramy i tak skoczek F trzy i tak zagramy potem E pięć, także uważam, że E sześć, D pięć nastąpi. I też jest posunięcie D pięć, gdzie tutaj czarne chcą, żebyśmy po E D, żeby dostać bicie hetmanem, czego właśnie staramy się unikać, dlatego gramy sobie E pięć, I groźbą jest E sześć, tak jak widzieliśmy w obronie Pirca. Dlatego po E sześć skoczek F trzy, C pięć, C trzy mamy bardzo podobną pozycję do tego co wcześniej, tylko rywal nie może wyjść skoczkiem na z F sześć na D siedem, tylko będzie musiał nim wychodzić na G sześć, gdzie nasz plan zostaje ten sam, czyli A trzy, pamiętajmy, roszada, goniec, e, nie na F trzy, a na E trzy, wieża E jeden, skoczek D dwa i rozwijamy figury. Także tym szybkim takim, e, akcentem będziemy kończyć sobie dzisiejszy film. Mam nadzieję, że materiał Wam się podoba. Chciałem tylko ogłosić, że prawdopodobnie zostały gdzieś w oko-, coś w okolicach trzech ma-, o-, maksymalnie odcinków z tej serii, także powolutku będziemy musieli się zastanawiać, co dalej z naszymi gambitomaniakami, tak aby przetrwali. Jeżeli macie jakieś swoje sugestie bądź pomysły, bardzo byłoby mi miło, jeżeli, ym, da-, dalibyście o tym znać w komentarzu, a ja tym samym się z wami żegnam, życzę miłego dnia i mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, także do następnego, hejo!